Halo, cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii z szybkiego rozwijania umiejętności. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak w naprawdę szybki sposób możemy sobie rozwinąć umiejętności związane z pancerzami, lekkim i ciężkim, oraz dodatkowo blokowanie. Będę oczywiście wykorzystywał exploit z tworzeniem mikstur przywracania, więc jeżeli nie wiecie, jak się to robi, to odsyłam Was do pierwszego odcinka tej serii, a ja się już biorę do roboty. No dobra, zaczynamy sobie od tworzenia oczywiście wcześniej wspomnianych mikstur przywracania, więc zacznijmy sobie. Dobra, teraz kiedy osiągnęliśmy oczywiście odpowiednie procenty przy tworzeniu mikstur, to możemy sobie przejść do stworzenia dwóch kolejnych mikstur. Tym razem będzie to po pierwsze mikstura z premią do zdrowia, a po drugie będzie to mikstura z premią do kowalstwa. No dobrze, kolejnym krokiem będzie zaopatrzenie się w interesujący nas pancerz. W moim przypadku będzie to pancerz lekki. Mam tutaj jakieś elementy skórzanego pancerza oraz rzemieniowego. No i dodatkowo posiadam też tarczę, żeby rozwinąć sobie umiejętność blokowania. Kolejnym krokiem będzie zwerbowanie sobie jakiegoś towarzysza. W moim przypadku będzie to Faendal. I będziemy potrzebować również jakiejś broni dla tego towarzysza, którą on będzie chciał założyć. Damy mu w moim przypadku stalowy miecz. Dobrze, teraz przechodzimy sobie do kuźni i musimy zrobić następującą rzecz. Wypić sobie miksturkę, która da nam ogromną premię do kowalstwa. Następnie na kamieniu szlifierskim ulepszyć ten miecz, który będziemy dawać towarzyszowi, lub też jakąś inną broń, w moim przypadku jest to miecz.
Wciąż tu jestem.
Następnie musimy ten miecz przekazać naszemu towarzyszowi. Polecam udać się w jakieś miejsce, gdzie nie będzie innych postaci, ponieważ mogą się okazać problematyczni przy tym, co za chwileczkę będziemy robić. Jak widzicie, mój lekki pancerz jest na poziomie 22, natomiast moje blokowanie jest na poziomie 16. Teraz musimy sobie tylko wypić naszą drugą miksturkę, którą stworzyliśmy. Jest to miksturka z premią do zdrowia. A następnie zaatakować naszego towarzysza i sprowokować go do walki. Teraz pozwolimy się uderzyć i jak widzicie, po jednym ciosie udało nam się wbić 100. poziom lekkiego pancerza. Teraz oczywiście, jeżeli byśmy chcieli jeszcze wbić sobie umiejętność blokowania, to musimy ponownie sprowokować naszego towarzysza, a następnie pozwolić się mu uderzyć, jednak nie łukiem, tylko oczywiście tym mieczem, który mu przekazaliśmy.
Jak widzicie, blokowanie również wzrosło do 100 poziomu i zdobyliśmy kolejne poziomy postaci. W przypadku ciężkiego pancerza będzie to działało bardzo podobnie, tylko że musimy właśnie mieć na sobie komplet ciężkiego pancerza, nie lekkiego. Pozostałe czynności niczym się nie różnią.